Kiedy stajesz wobec potęgi żywiołów, żywiołu wojny, żywiołu nieuleczalnej choroby, kiedy stajesz wobec albo znajdujesz się w środku ciemnej nocy życia, bardzo często tym, co nas ogarnia, jest obezwładniające, paraliżujące przerażenie. I o tym właśnie dzisiaj porozmawiamy. Witam serdecznie. Szczęść Boże, Chrystus zmartwychwstał. Od razu przejdę do słowa, bo to słowo, które dzisiaj e, przychodzi do nas z Ewangelii, które bardzo mocno mnie dotknęło i którym chcę się z Tobą podzielić, e, wydaje mi się bardzo ważne. To jest mm, słowo z Ewangelii z drugiego rozdziału, Ewangelii według świętego Łukasza, rozdział drugi, wersety osiem do dziewięć a, to znaczy dziewięć, pierwsza część tego wersetu. Przeczytam. To jest kontekst, najpierw powiem. Kontekst jest taki, bo zaczęliśmy wczoraj wędrówkę przez Boże Narodzenie w środku lata. Czyli mamy sytuację, w której Maryja urodziła Jezusa, leży sobie w tej stajni, w jaskini. I co się dzieje dalej? W tej samej okolicy pasterze koczowali pod gołym niebem i nocą trzymali straż przy swoim stadzie. Stanio, przepraszam, stanął przy nich anioł pański i chwała Pana wokół nich rozbłysła. Amen. Tyle słowo na ten, yy, na dzisiaj. Mm. Nieraz ci pasterze, którzy trzymają tam swoją straż przy swoich stadach, są pokazywani jako ludzie z takiego społecznego marginesu, którzy gdzieś tam na takim marginesie społeczeństwa funkcjonują, pilnując tych staw, tych stad, stad owiec, ale nie biorą udziału de facto w, w życiu, w życiu miasta, w życiu, w życiu społecznym. Um, Ale to, co ja widzę dzisiaj w tym słowie, to pasterzy, którzy są bardzo, ale to bardzo podobni do nas. Ponieważ spotyka ich doświadczenie bardzo zbliżone do tego, czego my doświadczamy. Po pierwsze, pasterze, którzy strzegą owiec, strzegą ich pod gołym niebem. <clears throat> Strzegą ich w, w, wo- bezradni wobec potęgi żywiołów. Znaczy nic ich nie osłania wobec burzy, wobec e, jakichkolwiek e, zawirowań wynikających po prostu z potęgi przyrody. E, I to jest taka sytuacja, w której my też się znajdujemy i bardzo mocno też dzisiaj, na przykład stojąc wobec potęgi takiego żywiołu jak wojna, czy jeszcze dosłownie chwilę temu wobec takiego żywiołu jak, jak pandemia, czy, czy inne tego typu rzeczy. I prawie co pokolenie, to ostatnio rzeczywiście było tak, że przez kilkadziesiąt lat, co jest niezwykłe w historii, szczególnie Europy, był w miarę, w miarę spokój, nie licząc lokalnych konfliktów militarnych, jak na przykład wojna w Jugosławii, byłej Jugosławii. Generalnie żyliśmy w spokojnych czasach, ale w, a to się skończyło. I stoimy wobec tej, tej sytuacji, żyjąc, nie mając do końca wpływu na te, na te wszystkie sytuacje. I wszyscy, tak jak się rozmawia dzisiaj, wszyscy w jakimś takim napięciu czekają na jesień i zimę, co też przyniesie ten czas, jakie podwyżki cen, jakie podwyżki rachunków za energię, jaką inflację, co się będzie działo dalej na wschodzie, co wymyśli Putin, co wymyślą, co wymyślą inni. I zasadniczo nie mamy na to wielkiego, wielkiego wpływu bezpośredniego. I to jest jakby jeden obszar rzeczywistości, który, która generuje, ma moc generowania lęku i, i bezradności. I drugi obszar, jakby o, o drugim takim obszarze mówi to słowo, kiedy mówi, że pasterze strzegli tych stad w środku nocy. W nocy mm, tak, trzymali straż przy swoim, nocą trzymali straż przy swoim stadzie. Bo to jest tak, że z jednej strony ta noc symbolizuje też pewne nasze zmagania wewnętrzne, znaczy taką ciemność, w której my musimy funkcjonować na, na, na co dzień i która przychodzi też bezpośrednio, bezpośrednio do nas. Bo czego byśmy nie robili, to znowu przychodzą do nas pewne, pewne zmienne, pewne ciemności, no po prostu są, tak? Choroby, kryzysy w relacjach z małżonkiem i tak dalej. Mnóstwo, mnóstwo takich, e, takich rzeczy, czy po prostu e, nieuleczalna choroba jakiegokolwiek rodzaju, czy to będzie depresja, czy to będzie jakiś nowotwór, czy no, jest tego całe, całe mnóstwo. I w tym wszystkim, w tej całej sytuacji my jednak nadal strzeżemy naszych stad, to znaczy naszego życia. Robimy wszystko, co w naszej mocy, żeby zabezpieczyć swoje życie. I kiedy tak patrzymy na te, <clears throat> na te rzeczywistości zewnętrzne i wewnętrzne, na te wielkie okoliczności żywiołów tego świata, żywiołów nieba, potęgi nieba, tego wszystkiego, co się dzieje ponad nami i tej nocy, która, która przychodzi do nas osobiście i zabiera nam horyzont, nie, nie widzimy tego, co, nie widzimy następnego kroku, nie widzimy, co się będzie, co się będzie działo. A pomimo wszystko um, gdzieś staramy się ogarnąć to nasze życie, pilnować tych stad, żeby wilki nie rozkradły, żeby nie rozszarpały, żeby złodzieje nie rozkradli. To wszystko razem tworzy taki obraz z jednej strony wielkiej niepewności i z drugiej strony wielkiego umęczenia, takim codziennym znojem, takim codziennym funkcjonowaniem. Jaki to ma sens? Do, do czego to prowadzi? Co jest za zakrętem? Co nas czeka jutro? To jest taka rzeczywistość, w której dzisiaj nam przyszło, przyszło żyć. Dlatego bardzo podobni jesteśmy do tych pasterzy betlejemskich w przeżywaniu, w przeżywaniu rzeczywistości. I właśnie do tej rzeczywistości w dziewiątym wersecie przychodzi anioł pański i chwała Pana wokół nich rozbłysła. No, mam taką ambicję, żeby zostawiać jedną myśl na jeden dzień, więc nie będę szedł, nie będę szedł dalej, rozłożymy to sobie na, na kolejny, na kolejny poranek, na kolejny dzień. Ale chcę ci powiedzieć dzisiaj i zostawić właśnie z taką jedną myślą. Cokolwiek się dzieje w twoim życiu, jakiekolwiek żywioły, jakakolwiek ciemność nie działa, czy działa w tobie i ponad tobą, nie trać nadziei, ponieważ anioł pański, ponieważ obecność Boża, ponieważ Boża miłość, ponieważ Bóg sam przychodzi do ciebie i Jego chwała rozbłyska w twoim życiu. I żadna ciemność, i żaden żywioł, żadna sytuacja nie ma mocy zatrzymać tej Bożej obecności w tobie i nad tobą. Dlatego dzisiaj zostawiam cię z tym odwagi, w górę serca.
Bo Pan jest z tobą i w tej ciemności Jego światło rozbłyska. Chociaż my nie wiemy, co czeka nas jutro, my nie wiemy, jaka będzie przyszłość, to jedno wiemy na pewno. Pan jest z nami, Pan jest po naszej stronie, Pan jest naszym zabezpieczeniem i naszym światłem. Panie Jezu Chryste, Ty, który się narodziłeś w Betlejem, jako małe dziecko stałeś się światłością świata. To małe dziecko w jaskini, w stajni, e, gdzieś na końcu świata, stało się światłem dla wszystkich. To Jezu, Ty masz moc nad wszelkimi żywiołami i wszelką ciemnością tego świata. Dlatego prosimy Cię, Panie Jezu, rozjaśnij nasze ciemności, wejdź do naszego życia, wejdź do naszych trudności. Jezu, przyjdź i wnieś Twoje światło. Jezu, przyjdź i wnieś Twoją miłość, Twoją nadzieję. Przymnóż nam wiary, że jesteś z nami, tak jak byłeś wczoraj, jesteś dzisiaj i będziesz jutro ten sam. Amen. Drodzy moi, zostawiam was dzisiaj z, z lubianym i szanowanym psalmem dwudziestym trzecim. Wszyscy ten psalm znamy, ale to jest dzisiaj w kontekście słowa z Ewangelii um, myślę, że najbardziej adekwatna modlitwa, którą możesz się pomodlić. Więc weź ten psalm, przeczytaj go na głos, żeby go usłyszeć, żeby usłyszeć, co też Pan chce ci przypomnieć, co być może już wielokrotnie ci mówił na temat swojej opieki. Jeżeli jest słowo, które ciebie dotknęło w tym psalmie, podziel się nim. Jeżeli coś dotknęło cię w tej Ewangelii, podziel się tym. Jestem bardzo ciekaw Twoich też doświadczeń związanych z ciemnością i walką z żywiołami. Dla mnie to jest jedna z takich chyba najmocniejszych rzeczy, które przychodzą do mojego życia i zmagań, takiego lęku, wstydu o przeszłość, lęku o przyszłość. Te rzeczy wracają, ponieważ te żywioły istnieją, ponieważ ta ciemność naprawdę istnieje. I, w, i to jest fakt. I my musimy wobec tej rzeczywistości jakoś stanąć. Kiedy słabnie wiara, rośnie lęk. Więc podziel się proszę. Jestem bardzo ciekaw Twoich doświadczeń. Coś chciałem powiedzieć jeszcze. No ale oczywiście sobie przypomnę pewnie, jak już wyłączę, wyłączę nasze... A, ym, Nie. <laughs> Przepraszam, to jest, to jest live, więc już tego nie, tego, tego nie wytnę, ale mm, tak zostanie. Widzimy się jutro i będziemy kontynuować, bo, bo to słowo ma, swój, ma też swój e, ciąg dalszy. Więc pasterze zostaną z nami do jutra. Dobrego dnia. E, błogosławię Ci. Do zobaczenia.